Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj są ze mną.
Icy, siemanko wszystkim.
I Remik, siemka.
Tak, będziemy sobie dzisiaj grali na serwerze Nethercraft, tak? W naszej serii.
Tak.
Jak się nasza seria nazywa?
I będziemy dziś... No, Remo, pamiętasz?
Pixel Guys.
Dokładnie tak. I w dzisiejszym odcinku będziemy budować domek,
Tak, czego się za chwilę przekonacie.
który już tutaj zaczęliśmy troszeczkę.
Bym pokazał, gdybym nie był na F5. O, pokażę. Pięknie. No to zapraszamy was do oglądania, tak? <laughs>
Więc już zbudowaliśmy nasz domek. To widzieliście pewnie. Mam nadzieję, że jest ładny w ogóle. I teraz idziemy do...
To jest mental, nie słuchajcie go, on mnie zabił. I muszę teraz iść sobie sam. Nie słuchajcie go.
I jak iść sobie sam, jak idziemy po ciebie?
Nie słuchajcie.
Dobra, idziemy po Remka. Gdzie Remek jest? Ty prowadź, a nie budujesz tu jakieś krzyże.
<laughs>
<laughs> No i nie, nie precz, precz stąd.
Dobra, idziemy.
Dobra. Hop.
Remo,
Od którędy?
<laughs> od którędy przyjdziesz?
<laughs>
Co?
<laughs> Odkąd przyjdziesz?
Nie tak szybko! Cześć, speeda włączę.
Nigdzie nie idę.
No jak nigdzie nie idziesz, idziemy po ciebie.
On nie idzie.
Jak nie idzie? On musi być na filmiku.
No i?
Biedak. Chodź, idziemy po ciebie.
No idę, to idę.
Nurkuj.
No ho. Już.
Tu widać moje piękne te. A nie, to nie. To nie moje. <laughs> Myślałem, że to moje staty poprawia, tu top 5 zabić.
Jasiu?
No.
Ty poprawiasz tego walca?
Nie.
Jakiego walca? O czym wy do mnie rozmawiacie?
No z matmy.
No tu się rozmawia o grze, a nie o matmie.
Robiliśmy walkę.
No dobra, i tylko spytałem.
No dobra.
Jesteśmy na bezludnej wyspie i tu się osiedlimy właśnie, tak?
Tak.
Tu się będziemy osiedlać.
Czekaj. Ja mam dwa.
Tamten domek to Tamten domek jest...
Ej, ja mam jego czapkę. Ja sobie ją założę. No nie bij mnie. Cześć, zobaczę.
Tamten domek jest dla jakiegoś psa, my sobie zbudujemy profesjonalny dom.
Dobra. To ja wejdę tu.
Dobra, tutaj.
Biegnę.
Pięknie.
Tutaj mamy piękny dom.
Idę do ciebie.
Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, to jest twój dom.
No.
Ja sobie zbuduję drugi obok ciebie.
Okej. Cześć, ja mam kilo w ogóle nie mam kilofa. No i dlaczego ty masz, ja mam cały znicz tu?
Pająki mnie atakują, a wy jakieś gówna pieprzycie.
<laughs>
<laughs>
Budujemy, znaczy on mi zbudował domek.
Dobra, ja też mam tutaj domek. Zamknięty. A Remigiuszowi zbudujemy największy.
Ja chcę wyjść, ja chcę wyjść. <laughs>
<laughs> Nie wyjdziesz.
No jo.
<laughs>
Będę kopał mieczem za karę.
Dzień dobry.
Nie, nie. No nie!
Wy jesteście nadal przy domku, czy nie?
Jesteśmy w okolicach, znaczy na bezludnej wyspie.
<laughs>
Na bezludnej wyspie na pewno was znajdę.
Chodź. Ej.
Przestań je bić.
A to jest dla Remigiusza domek.
<laughs>
Największy, najlepszy. Trochę w dole, ale to...
No, z okazji, że musiał czekać.
No to mamy swoje już osiedle.
No.
Osiedle mamy już swoje. Tu się osiedlimy pięknie wszystko. No, będzie dobrze.
No. Dam radę.
No gdzie wy jesteście?
Na bezludnej wyspie.
Dobra, to idziemy do Remigiusza teraz po niego.
Dobra.
Musieliśmy go szukać. Rozumiecie? Musimy go szukać. Zgubi biedak.
No, bo się chłopak... Ej, zobacz, tam jest creeper do góry, my potrzebujemy tego, prochu.
No, szkielet wymyślę.
No jak na bezludnej wyspie jesteście?
No idziemy do ciebie.
No już idziemy do ciebie.
<laughs> Bezludnej.
No.
A ja sobie też idę do was.
<laughs> Już oludniony. Co ja dobrze to powiedziałem? Ej, zaraz cię zabije szkielet znowu!
Kogo?
Nie.
Ej.
Mam lagi, nie idę tu.
Też miałem to serwera. Tak, to nie nasza web.
Ej.
No co?
Idziemy do ciebie.
Ja jestem na 500.
Nie narzekaj. Czekaj, bo ja tu mam jakieś dziwne komplikacje serwerowe. Nie no, jeździ płynnie, co tu się dzieje? Kupi fraps.
Frapsem nagrywasz.
No bo najlepiej głos.
Wydało się.
O, teraz mnie znajdą z YouTube'a. Ja idę po creepera, jak mi nie wybuchnie. Kici, kici, creeper. A, coś mnie bije od tyłu.
A,
O nie, to pająk!
nie lubię już was.
Dlaczego? Nie, precz!
Ej, jak to wygląda?
O, a! Ej, pomóż mi, pomóż mi!
To. Gdzie jesteś?
A, zaraz zginę!
Już! Biegnę do ciebie, mam laga. Szybko biegnę! Szybko! Akcja!
Oj, zabij creepera, ja się zajmę tym zombiakiem. No dobra. O, nie, bo wybuchnie! Nie. A, ty masz taki dobry mieczyk. Dobra, na czym to skończyliśmy?
Dobra, idziemy.
Idziemy do Remka.
To jest Clipper, jak idę go zabić.
Dobra, zabij go. Potem musimy sobie koniki skombinować jakieś fajne.
Nie ma tu koni.
Jak nie ma koni? A, bo to jest 1.6.4, tak?
Też są konie na tym.
Tak? To dlaczego tu nie ma koni?
Tak? Bo są wszystkie zabite.
Jaka bieda.
Remigiuszu, gdzie jesteś?
Ja bym chciał na koniach grać.
Ej, ale Remigiusza tu nie ma jeszcze.
Było tak epicko.
Romulus!
Przy domku, no.
Romulus, gdzie jesteś?
<laughs>
Przy domku.
No ej, no.
A, mały zombie, mały zombie!
Zabił mnie! <laughs>
<laughs>
Prawidłowo. Prawidłowo, to jest zemsta.
Zombie mnie zabiło!
Mały zombie.
Serio?
Ja przez okno wejdę. <laughs> Mieszkam w buszu, to... O.
<laughs>
Uwaga!
Cześć, już to nastepam. Jestem!
Dobra.
Gdzie nasza chałupa? O tu.
Remo, ale tu jeszcze nie ma schodów do góry.
No wiem.
Remo, nie macie w domu. Gdzie ty jesteś?
Jestem w domu.
Pewnie nas na górnym piętrze. Idę po swoje EQ.
Nie, nie ma. Pewnie jest w bazie jeszcze i nie wyszedł.
<laughs>
O, jestem w domu.
Ukrył się gdzieś. Cwaniak jeden. Na shifcie siedzi i kampi.
Cicho.
<laughs>
Już wiem, gdzie jest, widzę go.
Gdzie?
<laughs> Jajeczka!
No nie bij, bo mam mało serc.
<laughs> Zaraz.
Coś ci dam, coś ci dam, coś ci dam.
Mam 4 zabójstwa, 4 zgony, nie? Ale okej.
A daj mi papu.
Masz, tym się najesz.
<laughs> Ale chamsko.
Mam wezmę.
No daj mu to!
Oj, no nie! To jest moje.
Rema, a gdzie masz swoje diamentowe egg? Bo miałeś, pamiętam.
Miał!
No mam w skrzyni w Ender Chestie.
A czemu nie korzystasz z niego?
No bo już. No na przykład z wami to jest kurde nic.
Jak
Jak zwalimy? Przecież mnie nie...
No właśnie.
No właśnie.
Mówię z wami, a nie z...
Ten znowu cukierka, nie?
Dobra. Kończymy odcinek.
No to chodźcie do domku. Piękny.
Nie no, dobra. Dobra.
Dzięki, że mi zamknąłeś przed twarzą.
Nic nie zrobiliśmy w drugiej części odcinka. <laughs> Bo Remek się zgubił, rzecz jasna.
Jak nie? Tak, Remek się zgubił. No, i przez niego.
No.
No ciekawe czemu się zgubiłem, nie?
Ja nie wiem.
Chyba ktoś mnie zabił.
Kto?
No właśnie, kto?
Taki sepi.
Mnie też tyle razy...
Dobra, dobra, chodźmy, ustawmy się ładnie.
Ej, no nie bij! Ja mam miecz.
Ja skill.
Ja też mam.
Nie, nie, dobra, nie, żartowałem, żartowałem, nie, nie, żartowałem.
<laughs> Dobra, chodź.
No czekaj, kliknę F5. Nie, to o.
Okej.
No.
<laughs> Za mocno włożył M.
Ogarnij się.
Dobra, chodź, Remo.
Chodź, chodź. Trzeba się kulturalnie pożegnać.
Dobra.
No, kto się żegna pierwszy?
Ty.
Dobra, dziękujemy wam za oglądanie. No, łapkujcie, subskrybujcie, co jeszcze można robić? Komentujcie.
Dokładnie tak.
Tak, <laughs> a ten jak głową rusza.
A na pewno wrzucaj.
To my się z wami żegnamy.
No, narka.
Narka.
Aha.